Czemu Fiat Tipo był królem sprzedaży w latach 2018, 17, 19, 20 w Polsce? Bo miał super cenę do wyposażenia, bo miał naprawdę, ma dalej bardzo ładną bryłę, no ale co najważniejsze, miał super silnik 1.4 T-Jet, który w porównaniu do dzisiejszej benzyny naprawdę potrafi pokazać wiele pod względem niezawodności, pod względem użytkowania, pod względem jego serwisu. Prosta konstrukcja. Takich aut już po prostu nie robią, a ja mam dla Ciebie z 18 roku 73 tysiące kilometrów Tipo 120-konny T-Jet w wersji Lounge, pełen serwis po wymienionym rozrządzie. Takie auta jeżdżą 400 tysięcy kilometrów, na przykład na Fiatach Doblo dostawczych. Tego już nie ma, tego już nie robią, to już nie wróci, a u mnie jeszcze możesz mieć takie auto, które naprawdę przez wiele lat będzie mógł służyć Tobie, Twojej rodzinie w wersji kombi, czyli duży bagażnik. Przyjedź do mnie, do GP Nysa, przejedziemy się takim samochodem.